Witamy w podcaście Szerokie Horyzonty, w którym rozmawiamy o tym, jak budować świadome i spełnione życie.
Rafał Markiewicz, coach, trener, konsultant kryzysowy i doświadczony menadżer.
Aneta Paluszkiewicz, nauczycielka jogi, doświadczona menedżerka i instruktorka arteterapii.
Jesteśmy przyjaciółmi i mamy wspólne wartości, ale odmienne charaktery. Oboje stawiamy na świadomy rozwój, choć mamy na to różne sposoby. Przez to razem widzimy więcej i szerzej, ale nie zawsze tak samo. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Dziś rozmawiamy o porażkach.
Jak mówi słownik języka polskiego, porażka to przegranie czegoś lub niepowodzenie. Definiuje on to w ten sposób, że porażkę ponosimy, gdy coś nam nie wyjdzie, czujemy się nieudacznikami, rzadko wtedy myślimy, nic się nie stało, zwłaszcza kiedy nie udało nam się zrobić czegoś, na czym nam bardzo zależało. No to ja mam teraz do ciebie pytanie. Kiedy poznajesz, że coś ci w życiu nie wyszło?
No poznaję wtedy, kiedy cel jakiś nie został osiągnięty, jakaś wizja, którą miałam do osiągnięcia, albo jakieś moje oczekiwanie.
Czy do wszystkiego w życiu masz wyznaczone cele, takie wiesz, smart, czyli mierzalne, ambitne i w ogóle?
Nie, tak to modelowo niestety, a może stety, nie wiem, nie wygląda, że nie do każdego oczywiście, do każdego działania mam cele. Natomiast powiedzmy do tych ważniejszych tematów, które są mierzalne, to myślę, że warto o tym pomyśleć i jakby staram się, żeby jednak je mieć.
Pytam cię o to, bo bardzo często i ja na przykład w mojej praktyce z klientami, ale też wśród znajomych spotykam się z takim podejściem, że chcemy coś zrobić lub osiągnąć, ale nie jakby zostawiamy to niedookreślone. Czyli na przykład chcę być bogaty albo bogata, chcę być szczęśliwa. Można powiedzieć, że to z jednej strony przepis na brak sukcesu, bo nie wiesz, kiedy osiągniesz szczęście lub bogactwo, kiedy będzie tego dość. Kiedy poznasz, że jest dość bogactwa.
No a możesz to jakoś, masz jakiś przykład ze swojego życia w tym temacie?
Mam taki przykład, jest to poduszka bezpieczeństwa, o którą chciałem sobie zawsze zadbać o to, żeby móc kilka miesięcy mieć zabezpieczenia, gdybym nie miał pracy. I dopóki nie określiłem sobie konkretnej kwoty, jasnej, do której dążę, którą udało mi się osiągnąć i po osiągnięciu której wreszcie poczułem się jakby wolny, bo nie muszę ciągle zbierać pieniędzy na poduszkę. Dopóki nie miałem wymyślonego pewnego pułapu tej kwoty, to ciągle wydawało mi się, że jestem za mało bogaty, a można powiedzieć na tyle biedny, że jeszcze nie mam wystarczającej poduszki bezpieczeństwa. Jeżeli inny przykład, to może zadałbym pytanie, dobra, inaczej. Masz 10 tysięcy oszczędności. Zakładasz sobie, że w ciągu 5 lat chcesz mieć 100 tysięcy.
Po 5 latach masz 80. Czy to porażka?
Dla mnie nie.
A kiedy by była?
Myślę, że może wtedy, to trochę hipotetyczna sytuacja oczywiście, może gdybym w ogóle nic nie oszczędzała, a sobie takie ambitne cele założyła, to myślę, że mogłabym tak to uznać. Chociaż znasz też moje podejście prywatnie, bo nieraz o tym rozmawialiśmy, to w ogóle słowa porażka. Też mówiłeś jeszcze, może tylko dygresję jedną zrobię o szczęściu, bo to jest dla mnie troszeczkę inny wątek, inny temat.
Mhm.
Czy chcesz wrócić jeszcze najpierw teraz?
Nie, no dobra, pójdźmy do szczęścia.
Nie, dobrze, tak może być? Że tutaj bym była też bardzo uważna na to planowanie, że będę szczęśliwa, jeżeli coś tam. Jeżeli, bo to jest troszeczkę tak, jakbyśmy z taką wędką, marchewką na wędce chodzili i po prostu ciągle mieli jakiś niedościgniony cel.
Mhm.
Tak jak się zgodzę, jeżeli chodzi o te finanse, bo to jest konkretnie bardzo mierzalny temat, tak ze szczęściem byłabym bardzo ostrożna, żeby je w ten sposób zmierzyć, że będę szczęśliwa, jeżeli coś tam, bo to się nie kończy.
To po czym poznajesz, że jesteś szczęśliwa?
Po moim samopoczuciu.
Czyli jeżeli sobie zdefiniujesz, tak? Chcę być szczęśliwa, to znaczy, nie wiem, chcę się budzić rano z taką chęcią, żeby przeżyć dzień.
Inaczej, ja jestem szczęśliwa i dlatego się budzę z chęcią. Odwrotnie do tego podchodzę.
Okej, myślałem, że się budzisz. <laughs>
<laughs> No to jest taki troszkę może, wiesz, może sobie nagramy podcast na ten temat, na temat szczęścia, bo to może być dość ciekawy temat.
Mhm.
Natomiast jakby mówię to w kontekście, o którym sobie dzisiaj rozmawiamy, żeby...
Ja patrzę na to, że ktoś się czuje nieszczęśliwy, tak? Z jakiegoś względu, nie chcę, właśnie jakby nie zagłębiając się za bardzo w ten temat, ktoś czuje się nieszczęśliwy i stawia sobie cel.
Mhm.
Chcę być szczęśliwy albo szczęśliwa. I teraz tak, jeżeli nie zdefiniuje sobie, po czym pozna, że jest szczęśliwy, to jak ja to mówię, nie ma tego szczęścia enough, tak? Że tu już wystarczy i od tego momentu zaczynam się być szczęśliwy, ale z drugiej strony nie ma dolnej granicy, od której uzna, że to jest porażka.
No ja bym bardzo ostrożnie podchodziła w ogóle do tematu szczęścia w kontekście porażki, bo to jest ciągłe szukanie czegoś na zewnątrz.
Za chwilę. Aha.
Ale możemy...
Bardziej mi chodzi o to, że jeżeli mówimy o porażce, bo dzisiaj o tym dyskutujemy, to że bardzo często nie mamy wyznaczonego górnego celu, od którego powiem, tu jest sukces.
Mhm. No łatwiej na pewno, że to są jakieś mierzalne tematy, bo te pieniądze są, myślę, że bardzo dobrym przykładem.
Tak. Mhm. Ale jeszcze częściej nie mamy dolnego poziomu, przy którym powiemy, kurczę, nie przekroczyłem tego poziomu i to jest porażka. Dobra, szczęście dyskusyjne. Pieniądze łatwe, no, mierzalne.
Bo mierzalne po prostu.
To teraz rzucam drugi mierzalny temat.
Mhm.
Teoretyczny, co zaznaczam. Masz 10 kilo nadwagi.
Ojejku.
Chcesz zrzucić w ciągu 4 miesięcy te 10 kilo. Zrzucasz 5. Czy to porażka?
Nie.
A kiedy by była porażka?
No widzisz, bardzo podobnie mi przychodzi odpowiedź jak przy tych pieniądzach, że w ogóle bym nic nie zrobiła w tym temacie, że jestem w punkcie wyjścia w momencie, kiedy miałby nastąpić ten cel.
Czyli jeżeli po 4 miesiącach znowuż się ważysz i masz te 10 kilo nadwagi, tak jak miałaś, to co, porażka?
No widzisz, no tutaj Chyba jednak będziemy rozmawiali sobie o tym moim podejściu do słowa porażka, bo jakoś ono jest dla mnie bardzo negatywnością nasączone.
Mhm.
Ja w życiu mam lekcje i wyzwania. Wiem, że masz inne troszkę do tego podejście, więc możemy sobie podyskutować.
Masz lekcje i wyzwania, czyli jeżeli nie udało ci się niczego osiągnąć, albo nie wiem, na przykład tracisz pracę, to co to jest lekcja albo wyzwanie?
Na dzisiaj tak, oczywiście nie zawsze tak patrzyłam. Był taki moment, że...
No przepraszam cię bardzo, ale chcesz mi powiedzieć, że dzisiaj cię zwalniam z pracy, jestem twoim szefem i mówię, Aneta, przyjdź do mnie na chwilę.
Ale to jest hipotetyczna sytuacja, ponieważ ja bym się musiała dzisiaj sama zwolnić z pracy.
No okej, ale to...
<laughs> Natomiast w momencie, kiedy pracowałam w korporacji, był taki moment w moim życiu, gdzie w sumie miałam zasugerowane rozwiązanie umowy o pracę. Na dzisiaj, jak na to patrzę, to uważam, że to była najcudowniejsza sprawa, która mi się mogła wydarzyć, bo potem tok różnych, poczekaj, poczekaj, tok różnych wydarzeń spowodował, że jestem w tym miejscu chociażby, gdzie dzisiaj jestem.
Aha.
Natomiast na tamten moment, te ileś tam lat temu, nie wiem, 10 może więcej nawet, wtedy uznawałam, że jest to porażka.
Mhm.
Miałam dużo z tym emocji związanych, dużo czułam jakiegoś, nie wiem, pokrzywdzenia, w rolę ofiary wchodziłam, niesprawiedliwości i tak dalej, i tak dalej. Teraz na to inaczej patrzę.
No to teraz mam kolejne pytanie do ciebie. Na twoje zajęcia jogi nie przychodzi ani jeden uczestnik przez cały tydzień.
No to zaczęłabym się zastanawiać, czy coś, nie wiem, w grafiku trzeba zmienić, czy coś, ja mam jakieś... Czasami tak jest, że jeżeli u mnie...
Mhm. Okej, i to by nie była porażka?
Mogę Ci powiedzieć tak, że zdarza mi się na przykład, że na warsztaty nie zbierze się grupa i nie rozpatruję tego w kategoriach porażki. Zastanawiam się nad oczywiście, czy coś się...
A co to jest wtedy?
No to jest dla mnie jakaś informacja być może po prostu, nawet nie wyzwanie, tylko informacja, czy że być może, nie wiem, coś zaplanowałam inaczej niż miałam, czy może czasami jest tak, że faktycznie jak ja mam bardzo sporo swoich tematów do załatwienia, to na przykład na warsztaty nie zbierają się grupy.
Aha. Coś mnie nie przekonuje to, co mówisz, bo dla mnie to jest albo porażka w doborze tematu, albo jest to porażka w doborze terminu, albo być może jest to porażka w planowaniu, bądź też komunikowaniu tego warsztatu. I jakbyśmy sobie nie patrzyli, informacją dla ciebie to się stanie dopiero, kiedy to przeanalizujesz. Natomiast na moment, w którym miał się odbyć warsztat i go nie ma,
W ogóle na to tak nie patrzę, wiesz, natomiast myślę, że możemy się kłócić tylko o słowa, w sensie o definicję, o słowo po prostu, bo
mhm. Mhm. To co, mówisz sobie, hura, nie ma warsztatu?
no nie, no bez przesady, nie, to nie jest tak, że się cieszę, natomiast jakby przechodzę do tego punktu, mam oczywiście emocje z tym związane i tutaj już rozmawialiśmy sobie, był taki temat o emocjach na przykład, tak, żeby jednak ich nie wypierać, czyli to nie jest związane z tym, że ojejku, czuję niepokój, bo się nie udał jakiś warsztat, ja go czuję i okej, na to się zgadzam, natomiast jakby no nie traktuję tego w kategoriach porażki, no zdarzyło się, przeszłości nie zmienię, tylko wyciągnąć wnioski.
Nie? Mhm. Tak. Mhm. Okej, ale właśnie, mówisz o przyszłości. Ja odnoszę się do tego, że porażek doświadczamy w tym momencie, w którym one się zdarzają. Ja pamiętam do dziś moje egzaminy z prawa jazdy. No i sorry, każda niezdana jazda na egzaminie to dla mnie była w tamtym momencie porażka.
No może idąc już, bo myślę, nie wiem, czy tutaj dojdziemy do porozumienia w tym temacie, natomiast w myśl tej definicji, którą przeczytałeś, przynajmniej te pierwsze punkty, no to masz rację, natomiast No mogę też to nazywać inaczej.
Mhm.
Jakby ważne jest to, jak ja się z tym mam.
Myślę, że nie musimy dochodzić do porozumienia, bo doszło do niego, albo doszła do niego sama natura tego zjawiska. Dlatego, że proces przeżywania porażki albo, dobra, niech ci będzie niepowodzenia, ma trzy etapy. Pierwszy to jest samo zdarzenie, które się wydarza i które ja nazywam porażką. Potem jest etap wewnętrznego wzburzenia, kiedy dochodzą do głosu nasze emocje, przeżycia, przekonania i potem jest ten trzeci etap, na którym ty się koncentrujesz, tak zwanej transformacji, kiedy my z tego niepowodzenia próbujemy wyciągnąć lekcję. Więc w zasadzie samo zjawisko zawiera i element porażki, o którym ja dosyć dużo mówiłem dzisiaj, i element lekcji, o którym ty dzisiaj mówiłaś. Natomiast wydaje mi się, że te dwa elementy, a szczególnie lekcja, bez tej porażki nie może zaistnieć. Nie wiem, czy się zgodzisz.
Mhm. Zgodzę się z tym, tak.
Czyli co?
Jednak mamy jakąś nić porozumienia, tak.
Mamy porozumienie. Okej, natomiast jest też bardzo ważna jedna rzecz. Często, kiedy doświadczamy porażki, mówimy w taki sposób: wyrzucili mnie z pracy, początkowo było ciężko, ale teraz jest super. Nie? Czyli generalnie wydźwięk jest pozytywny, jest świetnie. W zasadzie niepowodzenia przychodźcie do mnie częściej, będę miała z tego same sukcesy.
Trochę mi to pachnie wyparciem, ale
I właśnie dlatego, że takim trudnym zdarzeniom, jakim są porażki albo niepowodzenia, towarzyszą zazwyczaj emocje. I to takie, jak żeśmy sobie kiedyś mówili, nie ma złych i dobrych emocji, ale trudne albo nieprzyjemne, bo pojawia się lęk, wstyd, złość lub też, co dla wielu może być zaskoczeniem, może być żałoba.
trudne. No to jest strata jednak.
Dokładnie. Pamiętamy, jak się czujemy, kiedy wyrzucą nas z pracy albo kiedy, nie wiem, zamkną firmę, straciliśmy pracę, to jest jakbyśmy stracili prawie członka rodziny. To była duża część naszego życia. W tym emocjonalnym etapie najczęściej bardzo ciężko przeżywa nam się sam fakt, że jesteśmy tacy świetni i doskonali, jakbyśmy chcieli siebie widzieć. Pada taki mit idealnego na przykład rodzica, pracownika, przyjaciela czy joginki lub coacha.
No tak, to jest taki swoisty święty graal niepowodzenia, czy też porażki, uznanie siebie za osobę niedoskonałą, albo też dążenie do perfekcjonizmu, które w sumie jest skazane, bym powiedziała, na niepowodzenie lub porażkę.
Jednak na porażkę. <laughs> Dobra. To, co chcemy powiedzieć i chyba wydaje mi się, że to jest jeden z takich najważniejszych elementów tego podcastu naszego dzisiejszego, to to, żeby nie unikać tych emocji, które się pojawiają, nie próbować udawać, że ich nie ma, Albo jeszcze gorzej, zatopić się na przykład w alkoholu.
No, czy w innych używkach i innego rodzaju możliwościach, które są ucieczkowe, bym powiedziała.
Tak, bo porażka nas rozwinie wtedy, kiedy również przejdziemy przez te stany emocjonalne, a może inaczej, najbardziej nas rozwinie. Bo co to oznacza? Że jeżeli my zaakceptujemy, że w życiu zdarzają nam się niepowodzenia, zobacz jak ładnie mówię, to pozwala nam to uzyskać takie i poczucie wytchnienia, że nie musimy być doskonali, akceptujemy naszą niedoskonałość.
O, dziękuję Ci bardzo. No nie no. No bo one są po prostu też naturalną częścią życia, tak samo jak sukcesy, prawda?
Dokładnie, więc do czego chcę zmierzać? Jeżeli nie przeżyjemy tych niepowodzeń, to bardzo często nie będziemy wchodzili w życiu w nowe jakieś rzeczy, które nie mają gwarancji sukcesu, bo będziemy się obawiali tej porażki, albo będziemy się obawiali, że ktoś zobaczy lub my sami zobaczymy, że nie jesteśmy idealni, że nie jesteśmy super. Odpuszczasz? Masz odwagę do robienia fajnych, ciekawych rzeczy.
Do doświadczenia po prostu. No i zakładając, że efekty mogą być zróżnicowane, prawda?
Dokładnie, a my nie musimy być we wszystkim super.
W tych emocjach jeszcze jest taki temat poczucia winy, który mi się wydaje, że jest dość taki charakterystyczny przy porażce czy niepowodzeniu, że jeszcze potem się obwiniamy po prostu za to. I tutaj też bym nie wypierała tego poczucia winy, jak ono się pojawi, natomiast no warto jednak w jakiś sposób sobie poradzić. Też na osobnym podcaście rozmawialiśmy sobie o tych trudnych emocjach i sposobach radzenia sobie.
Tak. To mam do ciebie pytanie, bo jeżeli ty tak powiedzmy bardzo szybko przechodzisz do etapu lekcji i właśnie powiedziałaś, tak, powiedziałaś coś bardzo cennego, bo wydaje mi się, że ty jakby zaakceptowałaś tą swoją niedoskonałość.
Dodam, że nie zawsze tak było. I nie wiem, czy zawsze tak będzie, bo to też jest tak, że a może o to chodzi. No właśnie, widzisz, nie mogliśmy jakoś dojść do porozumienia w pierwszej części, natomiast może o to chodzi.
Aha. Okej, ale to zawsze, jak widzisz, kiedy podyskutujemy dłużej i bardzo często myślę, że większość ludzi, gdyby dłużej podyskutowała albo powyjaśniała sobie to, no bo zobacz, ja mówię porażka, ty mówisz niepowodzenie. Generalnie te dwa terminy oznaczają to samo.
Nie ma to znaczenia. Tak. No gdzieś tam opuściliśmy potrzebę posiadania racji po prostu i myślę, że to też jest ważne. <laughs>
I teraz wydaje mi się, że jeżeli odpuszczasz i coś ci nie wyszło, to się za bardzo z tego powodu nie spinasz.
Życie też jest ciekawsze, jest po prostu, to jest normalne, że może to się wydarzyć i wtedy się trochę mniej, czy trochę się mniej, albo się w ogóle nie obwiniasz po prostu, bo doświadczasz.
Mhm.
To samo doświadczanie w sobie jest ciekawe, interesujące.
Jak wspominałem o tych moich, że tak powiem, niezdanych lekcjach na egzaminie z prawa jazdy, udało mi się zdać bodajże za czwartym razem, to też wtedy szukałem rozwiązań, jak sobie radzić z tymi emocjami i jak do tego podejść. I pamiętam, że wtedy trafiłem na takie wideo amerykańskiej psycholożki, która zaproponowała moim zdaniem genialne podejście.
Mhm.
Ona mówi, nie mów nie wyszło, tylko mów sobie jeszcze nie teraz.
A widzisz, jednak słowa mają znaczenie. <laughs>
<laughs> No dobra, nie chcę się przekamarzać jakby, bo tak, bo jakby uważam, że czasami trzeba się przyznać, że nam coś nie wyszło i powiedzieć to bardzo wprost, tak?
Tak. Nie no, to żarcik oczywiście.
To była porażka, to było porażkowe zachowanie, kiedy głupio się zachowamy. Ale jakby Nie żyć w tym i nie zanurzać się w tym, tylko iść do przodu.
Przeżyć emocje jednocześnie, no bo nie żyć w tym w kontekście takim, żeby to nam nie zawładnęło nami po prostu naszym życiem, ale jednak przeżyć emocje.
Mhm.
Wyciągnąć wnioski, bo to też jest bardzo fajny końcowy etap.
Tak, ja muszę jakby domknąć temat moich egzaminów na prawo jazdy. Ja sobie też potem fajnie zbudowałem do tego ten element transformujący, bo pomyślałem sobie, że kurde, a jakby mi się fuksem udało zdać ten egzamin i bym wyjechał na drogę i tam zrobił jakąś głupotę, to dopiero byłby problem. Więc ja w zasadzie uznawałem, że niezdawanie i mówiłem sobie właśnie nie tym razem, powoduje, że staję się jeszcze lepszy w tych jazdach i być może dojdę do takiego momentu, że wyjeżdżając potem na drogę, spokojnie będę mógł wyjechać, a moi znajomi, a nawet nieznajomi nie będą musieli uciekać z ulic.
No wiesz, ja zdałam za trzecim razem i nie wiem, czy to dobrze.
<laughs>
<laughs> Czy było bezpiecznie na drogach. <laughs>
No okej, dobra, przemilczę ten fakt przyjacielsko. <laughs> Jak moglibyśmy spróbować podsumować w takim razie temat porażki? Czy masz jeszcze ewentualnie coś, o czym chciałabyś porozmawiać?
Zachęciłabym Was do tego, żeby nie kłócić się o słowa, tylko po prostu spojrzeć faktycznie, jak to definiujemy, bo czasami mówimy o tym samym, a niepotrzebnie dążymy do posiadania racji. Tak ogólnie rzecz biorąc. A wracając do tematu porażki czy niepowodzenia, że życie się też z nich składa.
Mhm.
Żeby nie zakładać, że jesteśmy doskonali i nie możemy ponosić porażek czy też niepowodzeń, bo tak samo możemy jak sukcesy. I jedno i drugie jest elementem życia i to nie jest nic złego, bo to nam też powoduje, że my doświadczamy, że my chcemy doświadczać, sprawdzać. Jak nie to, to to. Czemu nie?
Mhm, ale ja bym też zwrócił uwagę, żebyśmy tak zbyt łatwo nad tymi porażkami nie przebiegali dalej. Czyli właśnie, że nie na sztandary hasło nie ma porażek, są tylko lekcje. Porażki są, a z nich mogą być lekcje. Co ty na to?
No zgodzę się. Tak jak się upierałam przy tym, że lekcje, bo tak faktycznie patrzę na życie, lekcje i korzyści z tych lekcji. <laughs> To też nie zawsze jest łatwą konfrontacją, że mogłam mieć korzyść z jakiegoś swojego niepowodzenia, ale tak uważam, że tak jest.
Mhm. Mhm.
No jak najbardziej zgadzam się z tobą.
Czyli co? Nie bójmy się porażek i okej, czy niepowodzeń i sobie ich nie wyrzucajmy.
Czy niepowodzeń? <laughs>
Myślę, że za to działajmy tak, żeby w sytuacji, kiedy nam nie wyszło, nie mieć pretensji do siebie samych, że sobie za bardzo odpuściliśmy albo że się nie staraliśmy.
Nie wypierać emocji, nie unikać, natomiast też nie żyć w poczuciu winy, czyli po prostu tutaj znaleźć sobie sposób na siebie, żeby z tego poczucia winy wyjść.
Mhm. Okej, róbmy wszystko jak najlepiej.
A jeszcze warto wizję mieć i cele, bo tutaj od tego zaczęliśmy w sumie.
Tak, ale wizję, cele i może z góry ustalmy, jaki jest ten dolny próg, po którym ewentualnie powiemy, że to niepowodzenie.
O tym nigdy nie myślałam i może sprawdzę to na kolejnym jakimś temacie moim do zaplanowania.
Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że nawet w biznesie często wchodzimy w jakiś projekt i jesteśmy tak ambitni, a w zasadzie nasze ego, że pomimo, że wszystkie dane wskazują, że ten projekt jest bez sensu, to my go ciągniemy, bo nie ustawiliśmy sobie takiej granicy, na której uznamy ten projekt za bezsensowny i go zamkniemy. To jest jeden z największych problemów młodych menadżerów. Nie potrafią odpuścić projektu, który się nie opłaca, bo ciągnie ich ambicja.
No ale w życiu tak prywatnie to też są takie sytuacje, gdzie idziemy w coś, co wszystko nam mówi, żeby nie, a jednak nadal po prostu, prawda, przez jakieś założenia pierwsze gdzieś tam przemy naprzód, dążymy, a tak naprawdę wiadomo, że to nie ma sensu.
Mhm.
Aczkolwiek z drugiej strony może po to, żeby tego doświadczyć.
Ja wiem, chociaż bardzo często potem tkwimy w czymś, co nie ma od dawna sensu i tutaj też, żeby już nie wchodzić w zbyt duże dywagacje, przykłady z życia prywatnego, to może być związek, który się wypalił i naprawdę on już nie ma sensu i się tylko w nim męczymy i jesteśmy, nie wiem, bo tak wypada, bo są dzieci albo bo jest kredyt. I tak samo może być z pracą, w której możemy się czuć źle, w której mogło się coś pozmieniać dla nas na niekorzyść, a my dalej tam tkwimy.
No to znowu boimy się zmiany, też jest taki temat, prawda? Też o tym rozmawialiśmy sobie, że czasami lepsze coś, co jest niewygodne, nieprzyjemne, ale znane.
No i teraz...
Nie mówię, że tak myślę, że tak uważam, bo raczej idę w innym kierunku, ale to jest też takie charakterystyczne, takie nasze człowiecze.
Czyli co? Róbmy wszystko najlepiej, jak potrafimy i co najwyżej doskonalmy się za każdym naszym potknięciem.
O, jeszcze złagodziłaś tutaj, widzę, że słownictwo. No świetnie. Tak, jak najbardziej. No, zachęcamy Was. No i też oczywiście do tej obserwacji siebie, do tego, żeby obserwować swoje emocje, definiować sobie swoje wizje.
I nie oczekujmy, że będziemy naprawdę w życiu tylko super i idealni, dlatego że nieidealność jest również częścią nas samych.
Moja ulubiona mentorka na ten moment mojego życia mówi, że nie bądź doskonały, ale bądź uczciwy.
I myślę, że to jest super wskazówka, którą dzisiaj możemy zakończyć nasze nagranie.
Bardzo Wam dziękujemy. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.